Temat prawa jazdy to zawsze coś, co rozgrzewa emocje społeczne. My mamy w naszym studiu akurat osobę, która jest żywo zainteresowana tym tematem, gdyż nie posiada prawa jazdy. No i liczy na to, że będzie mogła w bardzo młodym wieku zrobić to prawo jazdy, czyli Sandra. Sandra, kiedy osiemnastka?
Kochany. Nie, ale wiesz co, ja powiem Państwu, dlaczego ja tego prawa jazdy nie posiadam, ponieważ uważam, że nie każdy po prostu ma predyspozycję do bycia dobrym kierowcą. Ja próbowałam, nie sprawdziłam się w tym i stwierdziłam, że może lepiej nie stwarzać zagrożenia.
Spokojnie, nad tym również popracujemy.
A osiemnastka za tydzień.
Osiemnastka za tydzień. No i właśnie temat, czy siedemnastolatkowie powinni być dopuszczani już do kierowania samochodem. To jest chyba dobry moment, żebyśmy właśnie tę dyskusję rozpoczęli.
Dokładnie tak, a z nami w studio Marek Konkolewski, ekspert od bezpieczeństwa na drodze.
Dzień dobry.
Cześć Marku. Ryszard Barszczewski, uczestnik MasterChefa, urodził się w Kanadzie, gdzie prawko jest od lat szesnastu możliwe, prawda?
Dokładnie.
I pozwolisz, Rysiu, że zacznę od ciebie, bo dla nas to jest pewnego rodzaju nowum, żeby w wieku szesnastu lat robić prawo jazdy,
Tak.
No chyba że ogląda się amerykańskie albo kanadyjskie filmy, gdzie podjeżdża pod high school <laughs> uczniowie.
gdzie podjeżdżają Cadillaciem. <laughs> Rysiek,
Dziewczyny wskakują do samochodu, no tak wygląda.
i było
Ale to chyba...
I myją szyby.
tak u ciebie?
Było, było. Wiele, wiele były dziewczyny, ale teraz obecna narzeczona, to nie powiemy jej.
A ty sobie chwalisz to, że tak młodo to prawo jazdy zrobiłeś, czy uważasz teraz, że było to za wcześnie?
Za wcześnie na pewno nie. Uważam, że na dobro, bo wiesz, pomóc rodzicom ze zakupami, czy co, mieć prawo jazdy zawsze jest wolna ręka dla rodziców, ale żeby uczyć się obowiązki jako młodzież, wiesz, ciskają, żeby być dorosły, być dorosły, ale jak nic nie, nie, nie pozwalają na to, to trudno. Mówią, ale nie pokazują. Przynajmniej jak masz prawo jazdy, czy tam u nas stopniowo, to uczysz się pomalutku być młodym dorosłym.
Ale to jest bardzo ważne, co powiedziałeś, bo nam się wydaje, że skoro szesnastolatkowie mogą na przykład w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych zresztą również w niektórych stanach prowadzić samochód, to oznacza, że oni faktycznie wsiadają, sami jeżdżą. Ale to wcale nie jest takie proste. Powiedziałeś stopniowe otrzymywanie uprawnień.
Stopniowo. To pierwszy stopień to idę, piszę teorię, jak mam szesnaście lat. piętnastego marca poszłem, napisałem. Mam G jeden. I to znaczy, że mogę prowadzić samochód z kimś, co ma powyżej cztery lata staży. Obecny człowiek nie może mieć tam żadny alkohol, bo ja prowadzę z nim i on ma być...
Czyli to jest taki, taki twój mentor, który jest z tobą w samochodzie.
Dokładnie, może być tam ojciec, matka, starszy brat, siostra, kolega, wujek, ciocia, obojętnie kto. A, i później ops, a, nie możemy jechać na autostrady ekspresowe, nie możemy jechać w nocy i nie możemy jechać pod żadnym wpływem na G jeden.
I po jakim czasie można robić kolejny stopień?
Jak zrobię a, z naukę jazdy, to osiem miesięcy po, jak nie zrobię naukę jazdy, to czekam rok, piętnastego marca urodziny, kolejny rok.
I, i następny, następny stopień. Następny stopień to jest chyba G dwa, tak? I co on pozwala?
Dokładnie. G dwa później pozwala, że mogę jechać na autostradach ekspresowych, mogę wieczorami, nocami i wtedy samemu jechać, ale też nie pozwala na, z alkoholem, zero, jak się mówi, promili.
No zero problem. Ale to kiedy w końcu otrzymuje taki młody kierowca takie pełnoprawne prawo jazdy, że może pod ten high school podjechać, zabrać dziewczyny rano, wieczorem, zabrać kolegów i nie ma żadnych ograniczeń?
Bez rodziców w samochodzie to wtedy będzie osiemnaście. To
Czyli, czyli tak i tak osiemnaście lat musi mieć.
szesnaście, zaczyna szesnaście, później pół, a pełno, pełnoprawne osiemnaście, tak.
Marku, jesteś zwolennikiem prawa jazdy od siedemnastego roku życia, czy nie?
No tak, tak. Tutaj kolega już wszystko powiedział. To jest taka wskazówka dla resortu infrastruktury, jakie powinny być kryteria dla osoby towarzyszącej. Jestem, dlatego że jest to pokolenie motoryzacyjne. Ci ludzie w wieku siedemnastu lat nie pamiętają czasów lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, gdzie samochód był symbolem luksusu. Słuchajcie, pierwszym autem w życiu, którym jechałem, to była Syrenka sto pięć Lux. Z tatą jeździłem po polnych drogach.
To chyba...
Potem był mały Fiat, a potem w szkole w Szczytnie na studiach musiałem zdawać obowiązkowy egzamin na prawo jazdy kategorii B w wieku dwudziestu dwóch lat, bo uczyłem się w Szczytnie na Wyższej Szkole Policji przedmiotu, który był, nazywał się ruch drogowy, prawo o ruchu drogowym, kończył się egzaminem państwowym na prawo jazdy. Strzał w bardzo dobrym kierunku. Notabene siedemnastolatkowie uczą się jeździć, mogą e, e, przystąpić do kursu nauki jazdy na trzy miesiące przed osiemnastką, a więc rozpoczynają kurs nauki jazdy i po ukończeniu osiemnastki mogą zdać egzamin. A więc to jest pokolenie motoryzacyjne. Internet, telefon komórkowy, smartfon, portale społecznościowe, samochód to jest coś dla nich, coś normalnego. Ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Taki zgodnie z polskim prawodawstwem siedemnastolatek już podlega postępowaniu mandatowemu. Ci ludzie są na garnuszku, siedzą w portfelu rodziców. Jeżeli będą popełniać rażące, kardynalne błędy w ruchu drogowym, będą już płacić mandaty, bo podlegają postępowaniu mandatowemu.
Ja jestem z tego rocznika, który jeszcze się załapał na te poprzednie przepisy, kiedy mogliśmy robić...
Na syrenkę? Nie, nie, nie.
Na syrence nie jeździłem, ale na maluchu robiłem prawo jazdy e, i robiłem mając lat siedemnaście.
Wow.
To polegało na tym, że właściwie prawie każdy w mojej klasie, kto tylko w końcu miał te siedemnaście lat, pędził do e, szkoły jazdy, chciał zrobić to prawo jazdy, ale to miało swoje minusy, ponieważ my wtedy otrzymywaliśmy stuprocentowe uprawnienia. Nie wiem, czy pamiętasz, to było tak, że siedem, ja jako siedemnastoletni chłopak, no nie za mądry jeszcze wówczas, mogłem wsiąść do dowolnego samochodu o dowolnej mocy i pędzić po autostradzie.
Tak, tak, tak.
I to moim zdaniem wtedy było nie za mądre. Rozumiem, że dzisiaj taka sytuacja nie jest brana pod uwagę.
Nie, natomiast taki siedemnastolatek będzie przez rok czasu do osiągnięcia pełnoletności musiał jeździć z osobą towarzyszącą. I tutaj rodzi się problem. Mój przedmówca fajnie tutaj wyartykułował, jak to wygląda w Kanadzie, w stanie, w którym mieszka. Ja nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby osobą towarzyszącą był pijany tatuś jak Bela, który ma dwa promile i synek, młody kierowca, podwozi tatusia z imprezy do domu. Nie wyobrażam sobie, żeby osobą towarzyszącą zgodnie z prawem była osoba, która ma tak bogatą kartotekę policyjną, mnóstwo punktów, zbieracz mandatów karnych, mnóstwo kolizji, wypadków, dwa czy trzy razy powodował wypadek, miał zatrzymywane prawa jazdy.
Osobą towarzyszącą nie powinna być osoba po osiemdziesiątce, senior, osoba już w, no, niestety w takim jesieni życia, która nie posiada prawa jazdy. A także,
A co z osobą młodą? A co z osobą młodą, taką rówieśnikiem, który jest powiedzmy rok starszy?
szczerze, no szczerze, no, no jeżeli ktoś jest, brawo, dokładnie nadajemy na tych samych falach, brawo.
No to jest moim zdaniem tragiczny pomysł. Bo oni się będą nakręcać, żeby szybciej...
Jeżeli ktoś należy do kategorii młodych kierowców, no, no to jak może to wyglądać, że siedemnastolatka będzie uczyła, będzie, będzie uczyła się jeździć pod okiem na przykład dziewiętnastolatka, młodego instruktora nauki jazdy, a osobą towarzyszącą będzie młody kierowca objęty okresem próbnym. No nie tędy droga. I ostatnia rzecz. Jeżeli młody człowiek uczy się jeździć, nie wiem jak jest w Kanadzie. W Kanadzie są samochody instruktora nauki jazdy oznaczone?
Są, są, tak. Te, te koguty. Tak.
Koguty, czyli L K, czyli wszyscy wiedzą, że ktoś się uczy, trzeba zachować szczególną ostrożność.
Są te a, na, na boki, te naklejki, są, tak.
Okej. Instruktor nauki jazdy kieruje samochodem z L-ką oznaczonym. Wszyscy zachowujemy szczególną ostrożność, wszyscy jesteśmy bardziej tacy grzeczni wobec L-ki. Instruktor może przejąć władztwo, złapać za kierownicę, ma pełne sprzęgła, hamulca, jedzie oznaczonym samochodem. A osoba towarzysząca, tatuś wsiada do samochodu, ani hamulca, ani sprzęgła, żadnego oznaczenia, kwestia odpowiedzialności za wykroczenia, a więc ja mam nadzieję, że resort infrastruktury się w końcu obudzi i powrócą te martwe przepisy z ustawy o kierujących pojazdami, że taki młody człowiek będzie musiał jeździć samochodem oznaczonym zielonym listkiem. Nie wstydźmy się zielonych listków, a starsze osoby, seniorzy, kłania się żółty listek.
No i to jest piękne podsumowanie tego tematu, czyli jesteśmy za, ale muszą być bardzo konkretne, spełnione warunki, żeby ten przepis, o ile w ogóle wejdzie w życie, miał sens.